Chciałbym Państwu zaprezentować nasz najnowszy klucz dziewięćdziesiąt dwanaście A myślnik jeden. Jest to klucz o bardzo zwartej zabudowie. Klucz jeszcze bardziej kompaktowy w stosunku do, do tego, który znacie już wcześniej. Klucz ten nadaje się przede wszystkim do prac związanych przy układzie zawieszenia, do odkręcania bardzo trudno dostępnych śrub, oznaczający się maksymalnym momentem odkręcania czterysta pięćdziesiąt niutonometrów. Teraz zobaczcie, jak on pracuje. Myślę, że jest to klucz bardzo, bardzo pomocny w każdych warunkach na terenie każdego warsztatu.